I zastanawiam się, kto jutro zada pierwszy cios, jak to będzie wyglądało jutro na początku walki po prostu.
Pierwszy cios, ten, który trafi, no tak naprawdę, to <laughs> ten zada cios. Nie ma już, to się człowiek wyłącza, to nie będziemy patrzeć, że ja, przyjaciel, kolega, no. Już się zdecydowaliśmy się do tego, żeby wyjść do tej klatki i walczyć ze sobą. I już jak będziemy tam walczyć, no to nie patrzymy na siebie jak na przyjaciela, tylko na przeciwnika. Ja byłem na ostatniej walce byłem, to nie byłem ja. Nie byłem do końca ja, bo byłem z kontuzją, z presją psychiczną byłem, z poważnym problemem ze zdrowiem. Zgodziłem się na walkę, wyszedłem na walkę, dałem na walkę, będąc w takim stanie. Dzisiaj jestem w 100% tym samym Mamedem, który był wcześniej, więc nie ma o co się martwić. Nie, no, na pewno nie jestem zardzewiały, no, bardziej jestem wypoczęty, bo ja przez 10 lat jechałem bez przerwy, bez odpoczynku. Miałem dwie albo trzy walki w roku, 10 lat ciężkiej pracy. I w końcu ten odpoczynek mi się przydał, no bo zrobiłem rok przerwy, wyleczyłem kontuzję. Także to się okaże jutro, zobaczymy, czy ja jestem zardzewiały. Tak, dużo innych rzeczy na głowie, bardzo bardziej poważnych niż walka i miałem problem ze zdrowiem i w ogóle się bałem, że nie wrócę do tego sportu. Po operacji i przed operacją miałem naprawdę problem psychiczny. Po operacji nie wiedziałem, czy w ogóle wrócę do tego sportu. Chciałem zrezygnować w ogóle z tego sportu. Dzisiaj tutaj jestem i z tego się bardzo cieszę. Nie ma żadnych emocji negatywnych, mam pozytywne emocje. Jestem zdrowy, znowu robię to, co kocham i jestem głodny zwycięstwa. Już w maju.
Raz, dwa, trzy, jakbyś chciał.
No, najbliższa walka ta i potem w maju. A nie ma, nie ma. Właśnie, że dobrze się stało, że jednak doszło do tej operacji i tej kontuzji nie ma, bo ja się z nią borykałem przy ostatniej walce. No, teraz jestem w 100% czynny, trenuję ciężko. Jestem sprawny, no. Wtedy byłem taki, no, nie swój.
Właściciele KSW, mówiąc o tej walce, nie wykluczają też rewanżu pomiędzy wami. Ty w ogóle dopuszczasz taką opcję?
To już decyzja jest właścicieli KSW, więc jeżeli oni decydują, że chcą rewanżu i kibice tego będą chcieli, no to jak najbardziej.
No, póki co na razie nie mam takich myśli, jestem zrelaksowany, naprawdę spokojny. Wiem, jaką pracę wykonałem przez te ostatnie parę miesięcy i jestem gotowy na wojnę.
Dając scenariusz, że jutro wyjdzie zwycięsko z tego pojedynku, powiedz, widzisz się w UFC?
To za wcześnie, żeby o tym mówić. No, ja powiedziałem, że to jest moje marzenie, żeby tam się sprawdzić, ale póki co jestem związany kontraktem z KSW i muszę wypełnić swój kontrakt, dopiero wtedy będą cokolwiek myśleć dalej.
Przygotowania wyglądały trochę inaczej, bo do Stanów poleciałeś z przyjaciółmi. Skąd taka zmiana? Bo z reguły jak byłeś poprzednio, latałeś sam, tak? Wiadomo, z Danielem Omielańczukiem na przykład, ale tym razem pojechali z tobą przyjaciele, jak to wyglądało?
No to był taki typowy spontan, mówię, chłopaki trenują też sporty hobbystycznie. Tomek Stanek, którego serdecznie pozdrawiam, i Sylwuś pojechali tam ze mną, dlatego że jeden z nich miał rodzinę, co nam też ułatwiło jakby sam pobyt, bo nie musieliśmy szukać hotelu, gdzie tam naprawdę to jest większą część pieniędzy, które tam wyjeżdżam, to pochłania właśnie hotel, bo to jest około 4000 dolarów. Nie są tanie hotele, bo jest blisko sali, a tak mogliśmy sobie pozwolić, żeby te pieniądze po prostu wydać na jakieś inne rzeczy i była atmosfera fajna i klimat, i myśmy się śmialiśmy i chłopaki mi pomagali i wspierali też mnie mentalnie na treningach, obserwowali, sugerowali, co było dobrze, co było źle, także naprawdę dużo fajniejszy był wyjazd, żebyśmy taką zgraną ekipą. Po części. Generalnie chodzi o to, żeby sobie uświadomić, jaką drogę przeszliśmy, żeby być w tym miejscu, gdzie jesteśmy, i to jest jedno po prostu z jakichś przeszkód, który nam stoi na drodze, po prostu jako też nowe doświadczenie, żeby bić się z przyjacielem w klatce, także rozkładaliśmy to na czynniki pierwsze i starałem się to wszystko poukładać w głowie, nie? Nie, się nigdy się nie czuję, to nie jest, ten pas to nie jest też pas, który ja wygrałem w prezencie, tylko stoczyłem wiele bojów, lepszych, gorszych może oczywiście, ale jednak wiele bojów, które dały mi prawo walczenia o ten pas i cieszę się, że go mam, ale nie robi to za mnie, nie wpływa to na mnie ani jakoś bardziej motywacyjnie albo negatywnie. Po prostu podchodzę bardzo skupiony do tej walki. To też wyjątkowa atmosfera, no tak jak powiedziałeś, 18 tysięcy ludzi to naprawdę jest, to są kurczę tysiące głosów, które będą krzyczeć, piszczeć albo skandować jedno z imion w walce, w każdej walce. Na pewno super przeżycie. Miałem okazję być już na wielu galach, ale no akurat to będzie chyba rekord, jeżeli chodzi o publiczność.
To jeszcze zapytam o ostatnie godziny. O której dzisiaj idziesz spać? Co dzisiaj robisz?
Powiem szczerze, że zaufam po prostu, co będzie chciał organizm. Jak będzie chciał jeść, to będę jadł, jak będzie chciał pić, to będę pił, a jak będzie chciał spać, to pójdę spać. No wieczorem mam jeszcze rozruch taki, żeby to wszystko rozruszać po tej wadze i naprawdę nie mam w ogóle ciśnienia z niczym. Jestem spokojny, zrelaksowany.
Właściciele KSW, mówiąc o kontrakcie na ten pojedynek, nie wykluczają rewanżu. Ty dopuszczasz taką opcję?
To jest zdrowie.
Przepraszam, ale musiałem się napić. <clears throat> No oczywiście, że tak, no a dlaczego nie? No czy Mamed nie zasługuje na to, żeby był rewanż, albo tak samo Tomek Drwal? Nie, to są dwie walki, które na pewno KSW chciałoby doprowadzić rewanże i ja jestem gotowy, żeby stawić im czoła.
Walczyłeś z wieloma dobrymi zawodnikami. Mameda uważasz za najtrudniejszego, najlepszego? Czy raczej tak nie analizowałeś?
Myślę, że najtrudniejszy chyba tak, z racji tego, w jaki sposób walczy przede wszystkim.
A jeśli chodzi o kilogramy na korzyść Karola Bedorfa, myślisz, że będzie miało to przełożenie w klatce?
Im dłużej, tym gorzej dla niego. A dlatego ja się tak naszykowałem.
Ja chciałem zapytać o to, co powiedziałeś, o ten ból. To taka pasja, czy...
Nie, to po prostu to nawiązanie do trailera, które było, że nie znamy się, nic do niego nie mam, ale będzie bolało i tak. W formie takiego luźnego rozluźnienia. Rozumiem, że wszyscy wiedzą, jaki mam styl, nie unikam walki w stójce, lubię to i... No tak jak powiedziałem, to jest MMA. Jeżeli miał tylko w stójce walczyć, to bym trenował boks albo kickboxing. Jeżeli przejdzie walka do parteru, też jestem na to gotowy. Tak jak mówię, każdy ma mocne, słabe strony. Moim zadaniem jest wyeliminować jego mocne strony i wykorzystać jego słabe, tak? I nie chcę tutaj, przede wszystkim nie przyjechałem tutaj komplementować mojego przeciwnika, tylko przyjechałem go pokonać i jutro wam to spróbuję pokazać.
Zajęło, zanim dołączyłeś do KSW, czy debiut w tej największej organizacji w Polsce uważasz, że jest najwłaściwszy moment, czy mogło to nastąpić trochę wcześniej?
No to możemy teraz polemizować wcześniej, później. No, tak jak powiedziałem, najważniejsze, że jestem. I do tego tak po prostu podchodzę. Nie ma co gdybać, czy to było. To nie zmieni żadnych faktów ani czasu i lepiej późno niż wcale, tak?
A czy ten debiut właśnie wzbudzał u ciebie jakieś emocje, czy to jest po prostu kolejna walka w karierze?
Nie, są to takie emocje. Największa gala w Polsce, w Europie, blisko moich rodzinnej strony, całe 100 km, bardzo dużo ludzi przyjedzie. I jednym z warunków było rozmów takich, jakie były, chciałem walczyć od razu z najlepszym zawodnikiem KSW wagi ciężkiej, tak? Jest nim Karol Bedorf, ma pas i bardzo się cieszę na ten pojedynek. Skoncentruję się teraz na kontrakcie z KSW, mam go na 4 walki i chcę go wypełnić, a wybiegać gdzieś dalej, to jakby się kontrakt będzie kończył, to wtedy będziemy nad tym myśleć.
Po tej walce ile ewentualnie czasu potrzebujesz na przerwę i kiedy chciałbyś kolejną walkę stoczyć?
Wszystko zależy tak naprawdę od obrażeń po tej walce, tak? Chciałbym szybko zawalczyć, musiałem pociągnąć te przygotowania, które ostatnie miesiące miałem, ale jeżeli trzeba będzie, to myślę, że najbardziej optymalny termin to by był najpóźniej maj, ale chciałbym w marcu zawalczyć.
No myślę, że jak najbardziej na plus zmiana rywalki. Oceniłabym to na bardziej sportową walkę.
Jeśli chodzi o twój okres przygotowawczy, przygotowywałaś się z Karoliną Kowalkiewicz, powiedz, co sądzisz o tej współpracy.
Bardzo lubię przygotowywać się z Karoliną. Myślę, że też bardzo dużo dają mi takie treningi, oprócz obozu sparingowego, na którym byłam i było też również dużo dziewczyn. Później tak samo pojechałam do Karoliny potrenować, do Łodzi. No, bardzo się lubimy. W żaden sposób nie przeszkadza nam w tych treningach oczywiście i tylko pomaga. Karolina jest też w dosyć podobnej wadze, jest naprawdę świetną zawodniczką, także jak najbardziej na plus. No, bardzo doświadczona zawodniczka, ma 8 walk na koncie. Przy moich zaledwie 3 jest to różnica duża, myślę, ale nie ma znaczenia w tym momencie. No, jest to stójkowa zawodniczka, także wywodzi się z Muay Thai. Także myślę, że będzie chciała bić się w stójce. No chyba, że nas wszystkich zaskoczy.
Młody, nie? Do UFC, no nie oszukujmy się, KSW planuje, żebyś ty była pierwszą damą tej federacji, jak do tego podchodzisz?
Obojętne mi to jest. No ja się cieszę, że po prostu jestem w KSW, a czy ja mam zastąpić Karolinę, czy mam po prostu być kolejną kobietą, która jest w KSW, to już jak to sobie tam nazwie.
A jak podchodzisz do tego, to znaczy generalnie trzy walki na twoim koncie, tak zawodowe, raczej na mniejszych galach. Tutaj ten przeskok jest dosyć duży, bo nie oszukujmy się, to będzie największa gala w tym roku, jeżeli chodzi o MMA polskie. Jakieś emocje większe, czy stresik w trema?
Jak na razie nie ma żadnych. Znaczy są emocje, ale nie ma żadnego stresu. Myślę, że to jest nieuniknione, że stres jutro będzie, ale staram się nie myśleć o tym, że to będzie to 17 tysięcy ludzi, czy tam ileś tam. Staram się myśleć o walce i to wszystko.
Jak rozstrzygniesz sprawę z twoim chłopakiem Piotrkiem Wawrzyniakiem, bo on walczy przed tobą, no i jakikolwiek rezultat może wpłynąć na twoje podejście mentalne do swojej walki. Czy jakoś oddzielicie się szatniami, jak to będzie wyglądać?
Tak, poprosiłam już oczywiście o osobną szatnię, żeby, no oczywiście będę myśleć o tym, bo to jest nieuniknione i jak się zachowam, to tylko będę wiedziała jutro. Teraz nie mogę tego powiedzieć, ale no mamy osobne szatnie. Nie widzę innego wyjścia jak jego wygrana i tego się trzymam. Walka zaczyna się w stójce, także to nie jest tak, że ja nie mam tej stójki, więc nie będę na siłę sprowadzać do parteru. Chcę zbadać po prostu, jak będzie szło mi w stójce, a jeżeli, no i ewentualnie sprowadzić. Zobaczymy.